Siema, Happyynn z tej strony, z małym poradnikiem dla początkujących odnośnie farmienia aktualnego eventu w Albion Online. Mowa oczywiście o tym halloweenowym evencie, jeżeli chodzi o lochy solowe. No wejście, specjalnie sobie stanąłem na zewnątrz, żeby było widać mniej więcej, jak wygląda taka pomarańczowa szczelina, ale najważniejsze, co chciałbym wam w sumie przekazać w tym, co my tutaj mamy, to jest taka moja personalna, najszybsza trasa wyczyszczenia wspomnianego eventu. Pierwsza rzecz, którą pragnę zaznaczyć, biegam tutaj mniej więcej w secie tego typu, czyli mamy tutaj kryształową kosę, mamy kurtkę najemnika, losowe materiałówki, które sobie tam trochę muszę jeszcze podfejmić, Ava Cape, działa mi ten zestaw. Jedzonko to jest gulasz awaloński, no bo bonus do ataku, no i żebym między kontaktami się podleczał, żeby to jak najszybciej czyścić. No i to w sumie tyle, no. Z ważnych rzeczy, dlaczego moglibyście chcieć farmić ten event, są to dwa skórki. Pierwszy, nieco mniej warty, jest to skinek dla osiołka. No i ten skinek dla osiołka... No, troszeczkę przyciszę gierkę, pozwolicie. No i ten skinek dla osiołka, no jest jaki jest, nie ma tam też co się oszukiwać, aczkolwiek jeżeli mnie pamięć nie myli, jest to jedyny skin dla osła. Właśnie czyszczę kampa, którego miałem nie czyścić, bo się zagadałem. Tu możemy po prostu skipnąć, ale to jest nieistotne. Ten spocik warto byłoby sobie wyczyścić. Oczywiście można popróbować poskipować. Ważne jest to, żeby jednak nie szukać zbyt dużej ilości skipów, bo będzie się to wtedy mijało z celem. Nie będziemy mogli otworzyć ostatniej skrzynki. Tutaj teraz zwyczajowo sobie czyszczę pozostałe posągi. No i lecąc dalej, mamy zwykle proste szkielety. Jeżeli mamy jakąś umiejętność, która ich ubije na strzała, nie będą oni powodować żadnych problemów. Tych oczywiście możemy sobie ominąć. Tutaj mamy łucznika, który, jeżeli dobrze pamiętam, nie łapie agro. Szkielety, które dajemy sobie wybuchnąć. Czasami są tutaj zwykłe, no to wtedy trzeba im sprzedać jakiegoś szybkiego skillka. Następnie tutaj mamy kilka prostych mobów.
Tu idziemy dołem. O, rzuciłem tego. Tu idziemy dalej. Jeżeli zagrujemy moby i podciągniemy je, żeby były tutaj blisko, będzie to bardzo roztropne. W związku z faktem, że trzy te skorpiony mogą nam zrobić delikatny ping-pong treatment, który może zająć dosyć długo. Następnie mamy tutaj gule, które dosłownie czyścimy po drodze. Jeden z takich nieco bardziej upierdliwych momentów w tym momencie. Kolejne miejsce, w którym dostajemy taki delikatny ping-pong treatment. Ważne jest to, żeby jak najszybciej pozbyć się dyni małych, które tutaj się również pojawiają. No, tu po bokach są. Ponieważ jeżeli jedna z tych dyniek się zresetuje, resetuje się cały ten stack. To wyczyśćmy. Dobra, to dało krwawienie. Tutaj liczymy najlepiej na czerwonego buffa, żeby przyspieszyło nam to czyszczenie. No tak poza tym jesteśmy już w sumie praktycznie pod koniec instancji. Tu polecam tak bardziej środeczkiem oraz jeżeli macie jakiś skill one-shotujący, to dobrze, żeby nie polurować sobie tych dyni. Tutaj wystarczy ubić strzelca. Tu mimo wszystko warto jest wyczyścić jak najwięcej. Tak więc wszystkie mobki, które się do was lurują podczas podchodzenia do tego skorpiona. Tego na dole możemy ominąć. No i tutaj już sobie czyścimy obydwóch strzelców. Jeżeli nie udało nam się wylurować tego ostatniego rycerza, jeżeli się udało, idąc środkiem pokoju możemy ich pominąć. No, niestety akurat nie zrobiłem tego w tempo, przez co wypadało go wyczyścić. Tutaj czyścimy sobie magów, żeby nam nie bruździli przy czyszczeniu dołu, ponieważ dół potrafi być delikatnie problematyczny z powodu ilości mobów. To też jest powód, dla którego lubię czyścić to za pomocą kryształowej kosy, ponieważ skill spam, na który nam pozwala E, doskonale pasuje do wymagań, jakie stawia przed nami Ta miejscóweczka. Tutaj skupiamy się na tym, żeby wyczyścić dosłownie jedną stronę. I z ważnych rzeczy do zaznaczenia staramy się wyczyścić wszystkie dynie, które się zagrowały, zanim zaczniemy walkę z Bobem. A gdy już zaczniemy, warto mieć umiejętności, które będą takie proste mobki nam doczyszczać. Jeżeli się zerwie ta mała dynia, wszystkie moby się zrywają łącznie z Bobem, czyli z ostatnim bossem. A co odnośnie samego Boba, nie ma on zbyt dużo trudnych umiejętności. Posiada on jedną wymuszoną supresję. Jeżeli będziemy mieli pecha, to potrafi również zarzucić drugą po tym tańcu, który widzieliście. Ale tak poza tym to w sumie jest to całość. No, żółte strefy niestety za bardzo nie oddają, ale jeżeli waszym celem są halloweenowe smaczki, które zwiększają fame o 15%, to na żółtych strefach te 2-3 co rana będziecie w stanie zrobić. Taki jeden run zajął mi około 7 minut. Co również ważne zaznaczenia, kiedy wyjdziemy, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że na żółtych przynajmniej strefach po wyczyszczeniu jednego dungeona będzie się znajdował również i drugi. Czy będzie tak i w tym przypadku? Otóż to i już tutaj mamy gotowy drugi dungeon, a żeby go wyczyścić. Warto wyfarmić sobie te smaczki, zamiast męczyć się z ich zakupem. Nie są one drogie, co nie zmienia faktu, że z pewnością warto popróbować samemu coś tutaj osiągnąć. A jeżeli chodzi o ogół nagród, które powinny Was tutaj zainteresować, najbardziej są to skiny. W tym momencie skin do mułka kosztuje około 7 milionów, natomiast skin do konia 70. Tak więc jeżeli poszukujecie źródła zarobku, nie jest to pewny zarobek. Broń Boże, nie jest. Niemniej, jeżeli takiego konika wam dało, wierzę, że dla większości graczy jest to całkiem sensowny zarobek. A jeszcze jeżeli dropniecie to teraz na początku eventu, jest szansa, że sprzedacie tego skina nawet drożej, z powodu, że nie ma ich jeszcze zbyt dużo na serwerze. No i to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że ta traska wam jak najbardziej pokazała, jak możecie to przejść. Ogólnie trasa, którą pokazałem, to jest taka moim zdaniem najszybsza. Możecie omijać tyle mobków, ile chcecie. Niemniej ważne jest to, żeby ten minimum wyrobić. Tak więc jeżeli już jest... Najprościej jest to ocenić w ten sposób, że jeżeli jakieś moby nie da się ich ominąć, nie agrując ich, to te moby najlepiej jest zbić i tyle powinno wystarczyć do otwarcia skrzynki. Ja wam dziękuję, życzę wam udanych łowów, jeżeli chodzi o ten event. Mam nadzieję, że zarobicie sobie na nim dobre pieniądze. Jeżeli nie, to że przynajmniej dropniecie smaczki, które, przepraszam, również bardzo ważne do zaznaczenia jest to, o, tutaj kolega akurat wszedł, ważne do zaznaczenia jest to, że w Increase Fame Gain from All Activities jest to również fame z craftu. Tak więc jeżeli jesteście crafterami, przynajmniej początkującymi, bo raczej doświadczeni crafterzy o tym wiedzą, ale jeżeli jesteście początkującymi crafterami, w ten sposób możecie sobie plus 15% fame'a zdobywanego z craftu również zwiększyć. Na ten moment to wszystko i życzę Wam wszystkim udanych łowów. Cześć!